Tam, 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 tam. Uff. Ech. Dobra. Ech. Po co ja tu przyszedłem? A tak, miałem prezenty dać. Ech. O, o. Y, tu są te buty. No jasne. Y. Mm. Nie miałem ich zakładać. Dobra, y, powkładałem do tych butów stare rupiecie. Dobra, to ja już uciekam do innych domów. Słyszałem jakieś dziwne dźwięki z góry. O, pff. Mikołaj! Przy pana mogę autograf? Wie pan, gdzie jest mój kolega Jurek? Ostatnio go nie mogę znaleźć. Gałganie, to ja jestem Jurek. To czemu y, udajesz Mikołaja? <clears throat> Bo jestem Mikołajem. Ho, ho, ho. A wypadł mi stąd. Wow, ten Mikołaj jednak przywiózł jakieś stare graty. Co my tu mamy? Jakiś badziewny patyk, talerz, który rozbiłem. Czapka! Ale fajna, nigdy nie miałem żadnej czapki. A tutaj co dostał Jurek? Butelkę od piwa, hmm, okulary. Hmm. Założę sobie może jego okulary. O, ale fajne. Hmm, chwila, a to co? Jakieś coś. Hmm. To wygląda na rzecz bardzo ciężką. To oznacza tylko jedno. Trzeba ją wytestować. Uch. Ach. Słaba. Widziałem lepsze. No dobra. Hmm. Co to jest? Maska, ale fajna. Chwila. Nie, czy to jest to, co ja myślę? Butelka po piwie. A, pusta. To znaczy tylko jedno. Och.
Ups, y, chyba zepsułem właśnie wszystkie prezenty Jurka. Y, lepiej sobie pójdę. Stop! <clears throat> Jak ja mogłem o tym zapomnieć? No, założę dwa buty naraz. To ja spadam. Szybko! Szczerze, trochę mi się w te Mikołajki nudzi. Pora wejść na dach. Juhu! Uć. Jestem. Chwila, moment. Jurek, co ty robisz? Ja wymierzam ci karę za to, że zabrałeś mi moje prezenty. Ale ja wziąłem tylko swoje prezenty. A co to są za okulary? E, kupiłem se e, po prostu tak. Ach tak. Ach tak. Wiesz, co to oznacza? Że muszę ci je oddać. Masz. Proszę. Masz te okulary. Nie wytrzymam z nim. O nie! Szybko, muszę uciekać! O. Ua! O, witam pana, panie Mikołaju. Co pan tu robi? Jestem Jurek, nie widać? Nie widać? Ej, wiesz może czemu to się stało takie ogniste? No też właśnie nie wiem. O, o.